Halo.
No.
Zamknij okno.
<laughs> Zamknij okno.
Zamknij okno.
O nie.
Zamknij wszystkie okna. Zamknij Spotify'a, zamknij E A, zamknij menadżer plików.
Dobra, lecimy. Dobra. Broń. A K. Kup. To moje, dobra, ja to mam. <laughs> Mamy A K. Dostałem czek za granie w grę. Koks. Jest. Strzelamy się. Zabity! Essa, essa, dawaj robuxy. O kurde, kolejny. Gdzie on jest? On ma A W P? Co jest? Mamy to. Za zero. Przeładuj to, lecimy z nim. Ja pierdzielę, ale bojówka. Ja tak w sekundę przeładowywuję tą broń. Dobra. G G, dawaj robuxy. S. <laughs> O kurde, znowu przyjechał ten. O nie, zdechłem. <laughs> Widzowie. Są, są, są.
Obróć.
Jest strzelanina, biegniemy. Poziom pościgu dwie gwiazdki, ja pierdzielę. Dobra, lecimy w nich. Jeden ma zero. Zabity, dobra. Dobra, kolej, kolejna ćwoka, dobra, dead. Zabiję tego policjanta. Nie mam amunicji, ja pier, papier. Co jest? Patrzcie to! Akceptuj! No nie! Quit, <laughs> quit. Quitłem. No nie, zakuł mi śmieć. Co jest? Kup kaucję. Już nie mam... Co?
<clears throat> Szybko. Dobra. Jedziemy. Prra, prra. Jak stąd się jedzie? Ja pierdzielę. To jest policja. Siema. Dobra, szybko, szybko. A K, zakup. Cześć, nie bij mnie. Już się nie bijemy, musimy jechać do tych, którzy są... Tak, tak się strzelają, wtedy do nich wjechać na tego. Na trzeciego. Kurwa, siema. Wsiadłem do niego. Nie no, dobra. Nie, nie, nie idź po mnie. Ja pierdzielę, on po mnie idzie. On po mnie idzie, ja pierdzielę. Walimy celkę. Dobra, walimy celkę. <laughs> Nie. Odnowię się. Co on robił? Czy on mnie, <laughs> czy on mi chciał, czy on chciał moje I D zarąbać? Nieważne, kupujemy auto. Auto pędzi, samo zmienia biegi. Luksus. Kupmy najtańsze. Eksklu. Kup. Ale gówno samochód. Dobra, jedziemy. Ja chcę w niego wjeżdżać. Chyba chcę. <laughs> Zajeba... <laughs> Rozwaliłem typa. Dobra. Dobra, wbijam, wbijaj, wbijaj. Siema. Siema. A, on jest zaangażowany w walkę. Szkoda. Pik. Siema. Kurde. Jedziemy za policją. Tak, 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 to będzie dobry pomysł. Ej! O kur... Gościu, nie masz po co tutaj w ogóle przyle, przyle, przyjeżdżać. Dobra. Jestem... Nie ma mocnych na mnie. Gonią mnie. To oni, to oni. Gonią mnie, tak? Tak, to oni mnie gonią. O, ja się kręcę.
Dobra. Wow, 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 dobra, uciekam przed policją. To auto chyba nie jest gotowe na takie rzeczy. On będzie mnie taranować chyba. Uciekam. O jest. Nie! Zderzenie! Uciekamy! Ja pierdzielę! Co za nowy! Co oni robią? Dobra, wjeżdżam tu. Ten gracz mnie obroni. Broń mnie, graczu. Broń mnie, graczu, proszę! <laughs> Dlaczego go nie staranowałeś, tego radiowozu? <laughs> Skrzynkę na listki wleciał. Co jest? Ucieczka, ucieczka. Ucieknę mu jeszcze naraz. Dawaj, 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 no dawaj, dawaj. Ja pierdzielę. Jak ja tu, jak ja już mogę zakładać gang?